Rekolekcje małżeńskie według Litanii Loretańskiej. Dzień dziewiąty. Panno roztropna. Módl się za nami. Rostropny. Cóż za niepopularne słowo! Przypomnij sobie, kiedy ktoś obdarzył cię takim komplementem. Nie zabiegamy specjalnie o pierwszą z kardynalnych cnót, choć według katechizmu Kościoła Katolickiego jest woźnicą pozostałych. Choć strzeże sumienia i postępowania, nie bywa zwykle obiektem dążeń. Być zdrowym, bezpiecznym, szczęśliwym, kochanym, pięknym, docenianym, tak, tego pragną nasze serca. Ale być roztropnym? Czy zdarzyło ci się o to modlić? Skoro jednak hymn, wysławiający Maryję, przywołuje cnotę roztropności. Spróbujmy nieco zgłębić jej fenomen i tajemnice. Cytowany już katechizm wskazuje pożytek z roztropności bardzo konkretnie. Uzdalnia rozum praktyczny do rozeznawania w każdej okoliczności naszego prawdziwego dobra i do wyboru właściwych środków do jego pełnienia. Roztropny to zatem ten, który wie, czego naprawdę potrzebuje i umie to osiągnąć w sposób skuteczny. Dzięki woźnicy potrafi dotrzeć na miejsce, do którego świadomie zmierza. Maryja doskonale wiedziała, czego pragnie. Pragnęła Boga, nie była jednak w relacji z Nim bierna. Jakże się to stanie? Pytała anioła. Chciała poznać środki do pełnienia dobra, wchodziła w relację z Bogiem, zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 2, werset 19. Panna roztropna to także ta, która, jak w przypowieści o pannach roztropnych i nierozsądnych, idąc na spotkanie pana młodego, bierze ze sobą oliwę, by jej lampa nie zgasła w drodze. Wiemy, że pan młody to Jezus, a oliwa to łaska i chrześcijańskie życie. Trzeba czuwać i czynić dobro, by nie wybrać się do nieba z pustymi rękoma. Przypowieść ta nawiązuje do ówczesnych zwyczajów weselnych w Palestynie i obrazuje uroczyste przeprowadzenie oblubienicy do domu oblubieńca. Jakże wspaniały to obraz. To obraz także twoich zaślubin. Pamiętasz ten wyjątkowy dzień? Te chwile, kiedy w białej sukni niecierpliwie czekałaś na spotkanie swego ukochanego? To niezwykłe popołudnie, gdy wzruszony i podekscytowany jechałeś do swojej przyszłej żony? Pomyśl teraz, cóż takiego w dniu zaślubin ofiarowałeś swemu współmałżonkowi? Co jest twoją oliwą? Bez jakiej łaski lampa waszego małżeństwa zgaśnie? Która twoja cecha. Jest środkiem do czynienia dobra w Waszej relacji. Co unikalnego wnosisz do Waszego domu, by nigdy nie brakło w nim ciepła i światła. Módl się dziś ze swoim współmałżonkiem, by Maryja wypraszała Wam dar roztropności. Słuchaj uważnie słów litanii loretańskiej, przyglądając się im w swoim sercu. Pytaj Boga, która z cnót jest Twoją oliwą. Łaskawość, miłosierdzie, pobożność, a może radość. Proś także o łaskę cierpliwości w oczekiwaniu na oliwę Twego współmałżonka, jeśli ten wciąż spóźnia się ze swoim darem. A teraz spójrz na swego męża, swoją żonę i uświadom sobie, że dzień zaślubin wciąż trwa. Ciągle jesteście w drodze. We wspólnej drodze do Waszego oblubieńca. Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kryje eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste usłysz nas. Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże. Zmiłuj się nad nami. Synu, odkupicielu świata Boże zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. <S々> Matko łaski Bożej. Módl się za nami. Matko Nadziei. Módl się za nami. Matko Nieskalana. Módl się za nami. Matko Najczystsza. Módl się za nami. Matko Dziewicza. Módl się za nami. Matko Nienaruszona. Módl się za nami. Matko Najmilsza. Módl się za nami. Matko Przedziwna. Módl się za nami. Matko Dobrej Rady. Módl się za nami. Matko Stworzyciela. Módl się za nami Matko Zbawiciela Módl się za nami Panno Roztropna Módl się za nami Panno Czcigodna Módl się za nami Panno Wsławiona Módl się za nami Panno Można Módl się za nami Panno Łaskawa Módl się za nami Panno Wierna Módl się za nami Zwierciadło Sprawiedliwości Módl się za nami Stolico Mądrości Módl się za nami Przyczyno naszej radości Módl się za nami Przybytku Ducha Świętego Módl się za nami Przybytku chwalebny, Módl się za nami Przybytku sławnej pobożności Módl się za nami Różo duchowna Módl się za nami Wieżo Dawidowa Módl się za nami Wieżo z kości słoniowej Módl się za nami Domie złoty Módl się za nami Arko przymierza Módl się za nami Bramo niebieska Módl się za nami Gwiazdo zaranna Módl się za nami Uzdrowienie chorych Módl się za nami Ucieczką grzesznych Módl się za nami Pociechom migrantów Módl się za nami Pocieszycielko strapionych Módl się za nami Wspomożenie wiernych Módl się za nami Królowo aniołów Módl się za nami Królowo patriarchów Módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo Rodzin, módl się za nami. Królowo Pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie, nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boże, Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasze, pośredniczko nasze, pocieszycielko nasze. Z synem swoim nas pojednej, synowi swojemu nas polecaj, swojemu synowi nas oddawaj. Modlitwa świętego Bernarda: Pomnij, O Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad pannami i matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę przed Tobą jako grzesznik płaczący staje. O matko słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.